Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak rozwiercić wkładkę zamka i awaryjnie otworzyć drzwi w przypadku, kiedy na przykład zgubimy klucz albo zamek się zatnie i nie da się w żaden sposób przekręcić klucza. Do rozwiercenia naszego zamka będzie potrzebne wiertło do metalu, najlepiej o średnicy 6 lub 8 mm. W przypadku tej wkładki otwór wywiercimy tuż pod bębenkiem, do którego wkładamy klucz. Rozwiercenie akurat w tym miejscu pozwoli nam na skuteczne usunięcie znajdujących się w środku zastawek blokujących oraz sprężynek, a następnie obrócenie bębenka np. płaskim śrubokrętem. Warto w tym miejscu nadmienić, że część zamków może posiadać dodatkowe zabezpieczenia antyprzewierceniowe. Pamiętajcie również, aby używać tego sposobu w uzasadnionych przypadkach. Wykorzystanie tej metody do nielegalnych celów może zakończyć się niechcianymi konsekwencjami. Zanim jednak zamontujemy wkładkę w drzwiach, na potrzeby tego filmu oraz dla ułatwienia zaznaczymy sobie na wiertle głębokość, na jaką będziemy wiercić. Oczywiście w przypadku rzeczywistej usterki lub zgubienia klucza będziemy musieli wiercić trochę na wyczucie. Wkładka zamontowana, zamykamy drzwi i przystępujemy do pracy. W pierwszej kolejności za pomocą punktaka nabijamy miejsce, w którym będziemy wiercić. Powinno nam to w początkowej fazie ułatwić prowadzenie wiertła. Zakładamy wiertło na wiertarkę, przykładamy w oznaczonym miejscu i powoli zaczynamy wiercić, pamiętając o tym, aby prowadzić wiertło prostopadle do naszej wkładki. Jeśli nasz otwór wywiercimy krzywo, istnieje szansa, że ominiemy jakieś zastawki i finalnie nie otworzymy zamka. Jak widać, po chwili wiercenia docieramy do pierwszej sprężynki. Kontynuujemy rozwiercanie i cierpliwie przebijamy się przez kolejne zastawki. Warto co jakiś czas wycofać wiertło i wydobyć z otworu wypadające kołeczki blokujące zamek. Pozwoli to uniknąć blokowania wiertła i nieco przyspieszy pracę.
Gdy otwór będzie już dość głęboki, przerywamy wiercenie i obstukujemy za pomocą młotka korpus wkładki. Dzięki temu pozbędziemy się z jej wnętrza resztek mechanizmu. Jak widać na filmie, w pewnym momencie wszystkie zastawki zostały rozwiercone i bębenek samoczynnie się odblokował. To znak, że jesteśmy na dobrej drodze do otwarcia zamka. Za pomocą płaskiego śrubokręta przekręcamy bębenek i próbujemy otworzyć zamek. Jak widać, po kilku minutach pracy udało się awaryjnie otworzyć drzwi. Teraz pozostaje już tylko zdemontować uszkodzoną wkładkę i wymienić na nową. A jeśli film okazał się pomocny, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału.